Jestem w Gorzowie od wczoraj, bo już mieliśmy tutaj jakby trening przed meczem. Zawsze jak się uda i warunki są jakby pogodowe takie, że możemy trenować, zawsze tutaj trenujemy i chętnie z tego korzystamy. A co do dzisiejszego przyjazdu na stadion, to zawsze staram się być troszkę wcześniej, żeby pogadać z moimi mechanikami, z chłopakami, bo ja lubię taki ten jakby trip stadionowy i tutaj jakby tą całą energię, która jest i z nimi pogadać. No i jestem zawsze tak na 4-4,5 godziny przed meczem na stadionie, także tak to jest. Tak. Mojego busa prowadzą mechanicy, mam ich trzech, czasem czterech, także duża ekipa i się zmieniają chłopacy, żeby było bezpiecznie i tak jak ma być. A dużo odpoczywam, staram się jakby też, no mówię, odpoczywać, czytam różne rzeczy, bo to jest taki czas, kiedy jakby naprawdę jest mnóstwo wolnego czasu, także staram się jakby wykorzystać ten wolny czas. Nie, ja jakby jestem taki raczej zdrowo odżywiający się człowiek, także te rzeczy zawsze są zdrowe. Czasem oczywiście lubię nawet burgera zjeść albo pizzę, ale to raz na jakiś czas, ale ten tryb meczowy jest taki, że staram się dużo być wypoczęty, staram się też, zawsze przed meczem mam też drzemkę parę godzin w ciągu dnia, bo to tak mnie doładuje naprawdę energią i później jestem taki w meczu, dużo mam energii. A też lubię się tak rozruszać przed meczem, żeby tą cyrkulację krwi troszkę obudzić w organizmie i zawsze przed meczem później rozgrzewka z całym teamem, później indywidualnie i przebieranie do kevlaru i sama jazda. Tak, często dużo biegam, no, dużo biegam i nawet w dzień meczu, tak, ale to są krótkie biegi, to są tak 3-4 km, nie więcej, żeby się nie męczyć, żeby tylko po prostu pooddychać świeże powietrze i rozruszać się. Zawsze lewą skarpetkę ubieram jako pierwszą, tą taką jak się ubieram. Zawsze dużo razy sprawdzam kask, sprawdzam, czy wszystko jest, już nawet jak wiem, że kraniki są otwarte, to zawsze sprawdzę, że są otwarte. Tak, zawsze mamy parę godzin przed meczem wspólny obiad z całą ekipą i to jest fajne, kiedy jesteśmy tu w Gorzowie, jesteśmy na naszym stadionie, to zawsze spotykamy się w gronie zawodnicy, sztab i razem omawiamy mecz i po prostu jest fajna atmosfera, także to jest zawsze miło spędzić czas razem.
Zawsze jeszcze mam taką rutynę, zawsze skorzystam z masażu przed meczem, także zaraz tutaj zostawiam moje ciało do rąk pana Jurka, naszego fizjoterapeutisty, który jest najlepszy w ogóle. Bardzo mu dziękuję za <clears throat> zawsze <clears throat> super przygotowanie do meczu, bo to jest też bardzo ważne, żeby też unikać jakimś tam ewentualnym kontuzjom, bo fizjo to jest zawsze bardzo potrzebne przed meczem, także jestem w najlepszych rękach u pana Jurka Buczaka i za to mu bardzo dziękuję. Tak, bardzo się cieszymy, bo klub nam tutaj naprawdę stworzył niesamowite warunki. Mamy nowy garaż, czego się bardzo cieszymy, bo naprawdę to już jest mega, mega super poziom i bardzo za to dziękujemy i w takich warunkach aż chce się pracować.